Caravan Salon Düsseldorf 2021. Kontynuujemy podróż po stoisku firmy Adria. Obok mnie Witold Tłuchowski, współwłaściciel firmy Cargo. Witek, tym razem co to za przyczepa?
Witam serdecznie. Jesteśmy na stoisku Adrii. Mamy prezentowane tutaj kilka modeli najnowszych serii Adria Adora. Adria Adora miała swoją premierę w zeszłym roku jako nowa wersja odświeżona. Cieszy się ogromnym powodzeniem. Chciałem krótko przedstawić taki model, który właściwie jest rewolucyjnym modelem, jeżeli chodzi o przyczepy, z uwagi na to, że w opcji można sobie zamówić podwójne drzwi, a właściwie w standardzie, a pojedyncze są w tym modelu akurat w opcji.
W opcji. <laughs> Ciekawe.
<laughs> Także ciekawe rozwiązanie.
No.
Przyczepa została świetnie zaprojektowana tak, aby zarówno część dzienna, jadalniano-salonowa została oddzielona od części sypialnianej dla dzieci, czy też dla znajomych, którzy by z nami podróżowali. Jest to bardzo komfortowe rozwiązanie i powiem szczerze, że w zeszłym roku cieszyło się już ogromnym zainteresowaniem. Sprzedaliśmy kilkanaście sztuk tego produktu i mamy dalej dużo zapytań o niego. Mamy więc dostępne w tym sezonie też również u nas będzie kilka sztuk tego modelu. Cenowo jest on bardzo atrakcyjny, uważam, jak na jakość, którą prezentuje. Też chciałbym wspomnieć o tym, że jest to przyczepa już zabudowana w systemie poliestrów, więc jest też również odporna na gradobicie w całości, więc cieszy się dlatego też ogromnym powodzeniem i również klienci o to pytają, właściwie porównując to już takiej serii wyjątkowo wysokich jakości, traktujemy ją jako premium po prostu. Nie? Jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, Adora jest bardzo, bardzo nowocześnie wykończona. Widzimy tutaj wiele aspektów takich skandynawskich. Adria jest jednym z liderów rynku, jeżeli chodzi o przyczepy właśnie w krajach skandynawskich, stąd też zaczerpnięto sporo takich elementów designerskich właśnie duńskich, szwedzkich, norweskich i to cieszy się u nas też coraz większym powodzeniem i widać, że to przypadło do gustu też naszym polskim klientom.
Dobrze. Powiedz mi, czym ona się wyróżnia i czy to jest taka średnia półka cenowa?
No to już, tak jak wspomniałem, to raczej są przyczepy już wyższej półki, czyli premium.
Aha, wyższej.
My ją tak klasyfikujemy na tle konkurencji, aczkolwiek cena tutaj w okolicach 150-160 tysięcy brutto Wskazuje na to, że one są nawet i tańsze niż konkurencyjne niektórych marek, więc sądzę, że naprawdę cena jest bardzo atrakcyjna.
Aha. To może wejdziemy, co? Do środka.
Tak. A wchodzimy od tyłu.
Tak.
Właśnie znajdujemy się w takim pokoju, który został wydzielony w tylnej strefie tej przyczepy. Mamy do czynienia tutaj z dwoma kanapami, które również tutaj można jeszcze rozłożyć dalej. Tutaj są specjalne systemy rozkładania. Tu wyciągamy cały ten stelaż, układamy po prostu poduszki i można tutaj spać. Zapraszamy do środka. Tak jak już wspomniałem, rzuca się w oczy ten minimalistyczny skandynawski design. Kolorystyka bardzo też odświeżona w zeszłym roku. Także no, to się cieszy dużym powodzeniem. Tu można też zobaczyć bardzo wysokiej jakości wykonanie samych mebli, okucia zawiasowe najwyższej jakości. To wszystko działa w systemach tutaj też soft close, także jest bardzo delikatnie się zamyka, cicho.
Mhm.
Model Adora to jest opcjonalne akurat wyposażenie, czyli piekarnik, w standardzie tego nie ma, jest to dostępne za dopłatą. Ten układ jest ciekawy, tu mamy przy wejściu dużą sypialnię dwuosobową, po środku mamy bardzo dużą sofę wygodną tutaj do jedzenia i ona jest również przerabiana na spanie dwuosobowe na okres nocy. Duży blat kuchenny, duża lodówka 140-litrowa firmy Thetford, również w standardzie.
Tak.
No i dalej mamy coś takiego, że tu możemy wyseparować tą część właśnie dziecięcą, czy też jak znajomi nas odwiedzą, i także tu śpią właściwie 4 osoby, a dwie to już super komfortowo.
Aha, no tak, tak.
No i tu przechodzimy dalej do systemu, do pokoju tego nocnego ze strefą łazienkową.
Tak.
I tu mamy kabinę prysznicową, która jest wyposażona w fajny zestaw natryskowy, bardzo wygodny.
Tak.
I tutaj możemy również w drugą stronę odciąć się.
No dokładnie, czyli wydzielić całkowicie tą strefę łazienkową, nie?
Dokładnie tak, także kąpiąc się mamy z dwóch stron zamknięcie i możemy śmiało korzystać i z jednej i strony, i drugiej, jeżeli chodzi o kąpiel.
Tak.
No i tutaj mamy pokój dziecięcy lub też dla znajomych, kanapa jednoosobowa, którą rozciąga się na okres nocy nawet do poziomu dwuosobowego i dodatkowe łóżko składane na ścianę.
Mhm. Tak, czyli na ścianę można położyć taką koję.
Tak, też dziecięce. Także tu też mogą 3 osoby wygodnie spać.
Mhm.
Piec Truma 6 kombi zasila tutaj w standardzie ogrzewanie tej przyczepy. Ogrzewanie podłogowe jest dostępne jako opcja, ale tylko elektryczne.
Mhm.
Mamy tutaj w pakiecie podstawowym już ładowarki USB, takie wszystkie gniazdka, te złącza, które potrzebujemy do normalnego korzystania z tej przyczepy.
Tak. Mówiłeś o tym pakiecie Adrii.
Czyli sterowania, tak?
Pakiet tak, już w tym roku zmieniły się systemy sterowania elektroniką. Mamy nowy panel przy wejściu sterowania głównego oświetleniem, ogrzewaniem i wszystkimi innymi funkcjami przyczepy. Co więcej, w standardzie już mamy system MACH Bluetooth, czyli możemy sterować za pomocą aplikacji do 300 metrów wokół przyczepy ze wszystkimi funkcjami tej przyczepy. Opcjonalnie możemy zamówić system MACH Plus, czyli wtedy mamy sterowanie zdalne internetowe.
Mhm. Zobaczmy, jak nowocześnie wygląda ten panel.
Tak, oczywiście znany panel też Trumy do zarządzania ogrzewaniem i podgrzewaniem wody. Natomiast też fajne takie różne gadżety, które wymyślono, typu półeczki ruchome, możemy to na czas jazdy poskładać, możemy sobie tutaj też przewieszać je dowolnie, konfigurować. Także to jest bardzo pomysłowe, przypomina to klocki Lego.
Tak.
Też bardzo fajne jest rozwiązanie dostępu do bocznych bakist. Tutaj mamy, bo nie musimy zdejmować poduszek, aby dostać się do schowka, także mamy zamykanie od boku, bardzo to jest komfortowe. Także model ten cieszy się ogromnym powodzeniem. Mamy w ofercie na ten rok kilka sztuk. Serdecznie zapraszamy, można konfigurować, jest kilka terminów realizacyjnych. Adora generalnie w tej chwili ze wszystkich serii Adrii wydaje mi się jest to na pewno numer jeden, jeżeli chodzi o zainteresowanie odbiorców.
Dobrze, dziękujemy Tobie za zaprezentowanie i zapraszamy Cargo Pomorze.
Dziękuję uprzejmie. Zapraszamy do Cargo Pomorze w całym sezonie 22, ale mówię, zapraszamy też na prezentację w trakcie targów w Poznaniu, które będą już niebawem. Dziękuję bardzo.